Góral wkurwiony jest po raz drugi, bo wyjebało mnie po raz drugi. Myślałem cały YouTube, że się poddam. Nie, ja tylko będę coraz bardziej się czołgał. Nie powiem ci, że się ja kurwa poddaję, bo to jest nie w mojej kwestii. Jak ty jesteś taki, to cześć na stałe. Powiem ci, że teraz zginiesz za to szczerze, bo ja ci kurwa nie daję rady, ale zabiję cię za to i mówię to szczerze. Ja właśnie ćwiczę, żeby zabić trzech typów. Nie no, żartuję, ja mówię tylko o życiu. Ja cię nie zabiję, tylko będziesz żył w piekle, bo ja ci wyrwę właśnie te twoje zepsute serce, bo po co jest ci kurwa te serce, jak jesteś chamem i na wieki wieków u mnie będziesz miał przejebane. <clears throat> XD drugi raz. No właśnie, jestem taki wkurwiony, że o Jezu, o Jezu, masakra. Pierdolę szlugi. Czemu cię wywaliło? Nie wiem czemu. Znów taki komunikat, że prawa autorskie i chuj. Nie będę dzisiaj puszczał żadnych nutek, bo się na mnie uwzięli dzisiaj. Streamek będzie jeszcze z 10 minut, bo sorki, jestem za bardzo wkurwiony i no po prostu. <coughs> Bo i tak ogółem to godzina będzie, prawie godzina, nie no, godzina będzie streamu i zajebiście będzie. A sorki, że tak mnie wywalało. Nie wiem czemu. Jestem taki wkurwiony, że o Jezu. No ale chuj tam w to. Jak chcecie, żebym coś nawinął, bo nie puszczę nic, sorki, bo nie chcę, żeby mnie wyjebało. Jak chcecie, żebym coś nawinął, to po prostu napiszcie, o czym mam nawinąć i nawinę i tyle. Czekajcie, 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 puszczę wam coś, puszczę wam coś, puszczę wam coś i jak ktoś zgadnie, to będzie mistrzem. Kto to śpiewa?
Czekajcie, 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 kurwa. Myć, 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 tyle zdjęć zrobiłem, a nie, czekajcie, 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 czekajcie. Czekaj, kurwa, ziom. A kurwa, gdzie? A, ja to mam na Messengerze, okej. Dawaj o fałszywych kolegach. Dobra, o fałszywych kolegach będzie. Tylko spalę. Ja wolę 100 wrogów niż jednego fałszywego cwela, bo on w oczy to pięknie. Siema Łukasz, co tam, jak tam i w ogóle. Jaki dzisiaj piękny dzionek, a napierdala za plecami na mnie. To jest fałszywe. Kurwa, ja będziesz czarzał się w bagnie. Ja już do tego doprowadzę i mówię to szczerze, bo ja kurwa w ciebie nigdy nie wierzę. W ciebie wierzyłem, ale to głupia wiara była, bo z ciebie kurwa nawet teraz bym nie dał nawet grama. I szczerze to ci powiem, że masz już przejebane, dzięki tobie to właśnie pojawił się ten testament właśnie o tobie, że kurwo nasza przyjaźń to nigdy się nie wydarzyła, bo jesteś dla mnie kurwo, nie zmienię tego zdania, za grama nawet piwa, za grama narkotyku, bo narkotyków nie wciągam, raz próbowałem, ale nie, bo to nie pasuje mi ten smród tego fałszu i na moment bonga, bo na moment się właśnie dobrze poczujesz, ale potem jesteś kurwa jakbym oczy masz jak gały i właśnie to nie jest prawdziwe. I właśnie ja chcę być prawdziwy ziomuś i nie potrzebuję narkotyku, żebym zbił cię z tronu. Dzięki za to, że mnie oglądacie, chociaż już trzeci streamek jest dzisiaj, ale nie no lamus, kurwa, ja mu jebnę Cwelowi. To jak Cwelu umiesz pod pseudonimem pisać, to o, wywaliłeś go, nie wywalaj go. Jak Cwelu umie pod pseudonimami pisać, to niech napisze imię i nazwisko, jak taki chojerak jest. Ale zawsze będą hejterzy, jebać to.
No i dzisiaj będzie streamek, sorry, że tak krótko, ale 10 minut, zrobię te 20 pompek, już nie będę włączał nuty, bo nie chcę, żeby mi wyjebało live'a, bo po co się na niepotrzebnie wkurwiać i tyle. <clears throat> Elegancko. Bo ja pójdę płakać w poduszkę. Czemu pójdziesz płakać w poduszkę? <coughs> Rób dłużej. Sorry stary, ale też mam trochę zajęcia swojego. Ej, wkurwił mnie YouTube i ten Lamus Next Level. I sorry. Ale tak to wychodzi. A też to jest moje hobby i też do niczego nie będę się zmuszał. Sorry stary. <coughs> Będzie później streamek. Bo po prostu też chcę porozmawiać z Oliwią i w ogóle, no. Sorry stary, nie mam tylko... I tak, że ja codziennie streamy, codziennie jakieś filmiki, to jest wow. No. I zaraz się z wami będę żegnał, bo sorki, ale filmiki dzisiaj w bio. Co o której? A co o której, stary, bo nie wiem. Wybiłeś mnie z tropu. Też chcę sobie pooglądać filmiki, jak też zwykły chłopak, bo ja nie jestem tam żadną gwiazdką, to mnie pochłonęło, ale też mam swoje życie i proszę was, żebyście zrozumieli to. O której live? Dzisiaj to już nie będzie pewnie. Jutro będzie tak 19, 20, 18, bo teraz mówiłeś. Nie wiem, co ja mówiłem, stary, wkurwiony jestem, to dużo rzeczy nie pamiętam. Czekajcie. <clears throat> Zaraz wam coś puszczę. Kurwa mać. Czekajcie.
Jest ten ziom. I patrzcie, czy to...
O, mówili mi, uważaj na nią.
Kurwa, zdradziłem się. Miałem inny puścić, dobra. Czekajcie, bo się pobiera dopiero.
Dzisiaj zmieniam swój świat. Dzisiaj jestem bez wad. Chociaż dużo mam tych wad, ale pierwsze jest, bo zmienia właśnie świat, chociaż nie. Czasem robię błędy, czasem są tu bardzo mocne zakręty, ale nie. Nie odchodzę z tronu, bo ja nie usiadłem na laurach i nigdy nie odchodzę z tronu. Właśnie dzisiaj ten kawałek o muzyce, bo uzależnia mnie i wy to jeszcze kiedyś zobaczycie, jak będzie moja platynowa płyta, jak góral właśnie zmienia cząstki życia, jak góral właśnie zmienia siebie i to zobaczycie. I będzie
Dokładnie, moja nuta.
wam jak w niebie, jak mi jest teraz, jak właśnie to nagrywam, jak właśnie to czuję się. Bez grama piwa. Piję teraz tylko energole, bo ja wódkę i piwo to ja pierdolę, bo tydzień temu miałem takiego kaca, że stary, ja już nie chciałem do rzeczywistości wracać i po co? Jak mam wenę twórczą, a tak jakbym się napił, to bym jej nie miał i bym wziął malucha na raty, bo tam zacząłem moje życie. Jedna głupia laska powiedziała, że jestem nikim, że jestem niczym, że mogłaby mnie utopić, a ja jej na to, kurwo, czy ty wiesz? Spójrz mi prosto w oczy. Ona się tego właśnie przestraszyła, bo była naiwna i głupia była świnia, ale dziękuję za to, jaki jestem. I tylko raz w życiu ciągnąłem to kreskę i powiedziałem:
Dobra, koniec. Jak będą dobre teksty, co nie, to Jacobs możesz mi nawijać jakieś teksty, zobaczymy. Dobra, ja już się z wami będę żegnał, sorki, ale wkurwiony jestem. No i na razie i zajebiście jest. Narka. <clears throat>